No witajcie, przepraszam, że nie dawałem znaku życia, ale przyznam wam, że zwyczajnie nie miałem jak. Utknąłem na statku blisko platform wiertniczych, więc to było da- dosyć daleko od brzegu. Miałem tam dostęp do telefonu i tyle. Oczywiście o internecie można było zapomnieć. No i myślałem, że spędzę tam <laughs> jakieś dwadzieścia cztery godziny, może troszkę dłużej, a siedziałem tam prawie tydzień na tym statku. E, dopiero teraz wróciłem przed sekundą właśnie do hotelu i teraz tak, jest sobota, e, no powiedzmy, że sobota rano. E, za chwilkę sprawdzę e-mail, bo wiem, że jutro do Filadelfii będę leciał, czy tam do Nowego Jorku. Tylko jeszcze nie wiem, o której godzinie, czy to będzie z rana, czy to będzie wieczorem, to się dopiero okaże. W poniedziałek wchodzę na kolejny statek i we wtorek wracam do Polski. Jak wrócę we wtorek do Polski, no to w końcu będę miał troszkę wolnego. Potrzebuję tego wolnego, bo jestem, jestem tak psychicznie troszkę no, zmęczony. Eee, no i co dalej? No tyle, no, kurczę, jak tylko wrócę też do Polski, to zajmę się rozsyłaniem tych nagród. Mam nadzieję, że tam jakiegoś większego zamieszania na kanale nie było. No bo tak jak mówię, nie miałem dostępu do internetu, nawet nie miałem jak, jak wam napisać, ale wcześniej chyba też informowałem, coś tam pisałem, że, będę, że jak będę na statku, to może się różnie z tym, z tym moim dostępem do internetu i kontaktem ze mną. I tak na szybko taką ciekawostkę od razu wam opowiem, żeby nie było zbyt nudno. Jak byłem na statku, w piątek wieczorem daliśmy znać kapitanowi, żeby zaaranżował łódź, no łódź, statek, który nas odbierze z tego dużego statku, tak? Taką łódź pilot, pilotową, to się nazywa, pilot boat, czy tam launch boat. I nas było trzech. Nie wiem jakim cudem, ale kapitan poinformował, że tylko dwóch wraca, że ja niby zostaję, że ja będę z nimi płynął do portu, tam do, do te, bodajże do Texas City i tam miałem wysiadać. No to było oczywiście bez sensu, ponieważ ja chciałem razem z nimi wracać. I o co chodzi? Przypłynęła ta łódka, oni wchodzą we dwójkę, a do mnie tam y, kapitan tej małej łodzi, że ja nie wejdę, bo tylko we dwójkę, y, tylko, tylko na ich liście są dwie osoby. No i kurczę, godzina siódma rano, a oni chcą odpływać. Ja się trochę wkurzyłem i mówię im, przecież tak naprawdę to ja będę płacił za tą łódź, nasza firma. I jak to ma być, że ja płacę za łódkę, a nawet się na nią nie zabiorę. I co chciałem zrobić? Chciałem wejść na tą łódź, czy zwyczajnie zejść po tym, po tych schodkach, a potem po tej drabince sznurowej. Ten się zaczął tam wydzierać przez megafon. I jak, a mówię, a co tam, wejdę na łódkę, to wtedy beze mnie nie odpłyną, no nie? I jak już zacząłem wchodzić na tą, na tą, na tą drabinkę linową, to skurczybyk odpłynął. Specjalnie odsunął się od statku, żebym na, żebym na pokład nie mógł wejść. I o co chodzi? Zwyczajnie chodzi o to, że jeżeli oni mają kogoś na burcie, tak, u siebie i przypłynie do nich sta, straż wybrzeża, to sprawdzają, kto jest na burcie i czy te osoby mają do tego upoważnienie. Ja bym nie miał, ponieważ nie byli właśnie, agent nie był poinformowany, ani, ani służba celna i tam ochrona wybrzeża nie byli poinformowani o tym, że ja, że ja wracam, a muszą być poinformowani. Musiałem więc budzić, budzić rano kapitana. Kapitan musiał wysyłać maila do agencji, agencja musiała dzwonić na ten statek i dopiero potwierdzać właśnie, że, że wracam z nimi. Tak czy inaczej, na szczęście udało się ich tam przytrzymać trochę.
No, przycwaniaczyłem, dlatego że poprosiłem taką obsługę, tam, o, marynarzy, poprosiłem, żeby nie opuszczali bagaży od tych dwóch tam innych, od, od tych dwóch inżynierów, bo jakby opuścili, to ten statek by odpłynął, oni by nie czekali. Poprosiłem, żeby nie opuszczali, dopóki ja czegoś tam nie załatwię. No i faktycznie wstrzymywali się tym, wstrzymywali, ten statek czekał na bagaże, a w tym czasie załatwiłem papiery e, i dostałem informację, że faktycznie mogę z nimi płynąć, no i razem z tymi bagażami to już je, czy opuścili bagaże i zszedłem na, to, na ten statek. W każdym razie czasami potrzebna jest taka, nie wiem, jak to nazwać, nie wiem, czy cwaniactwem, zaradność. Zwyczajnie potrzebna jest zaradność, bo wiadomo, wiele osób by machnęło ręką, o dobra, nie mogę płynąć, no to trudno, to poczekam, aż statek przypłynie do portu. Tak, tylko że potem się te problemy się jeszcze mnożą, bo koszty rosną i tak dalej i poza tym różnie to bywa ze statkami, mogłoby się okazać, że kolejne opóźnienie by mieli, nie, do, nie wpłynęliby do portu dzisiaj, tylko jutro, a ja jutro przecież mamy, mam samolot, tak? Dlatego tak mówię, czasami ważna jest zaradność i, i dobrze mi poszło. Dobra, mam nadzieję, że wrzucę ten filmik teraz, że, że internet wciąż tutaj w tym hotelu działa poprawnie. E, wezmę prysznic, e, zrobię pranie, aha, będę musiał tutaj skorzystać z tej pralki, która tutaj jest w hotelu, a to nakręcę ten filmik. <laughs> Trzymajcie się, na razie, hejka.